I zdaje się, że gonitwa wystartowała. Tak jest. Rozpoczęła się gonitwa dziewiąta. Po starcie na front przechodzi od razu Aster Ice. Na pozycji drugiej jest Metresą Titre, ale tam już bardzo szybko do przodu przesuwa się Status. I to on jest teraz na miejscu drugim. Próbuje przejść na front. Zobaczymy, czy mu się to uda, bo Aster Ice nie ustępuje. Na pozycji trzeciej jest Metresą Titre, następnie Shy Boy i zamyka stawkę Roc'h Breizh. Długi dystans przed nimi, 3200 metrów mają do pokonania. Będą wprawdzie teraz przebiegać tutaj po bieżni przed trybuną główną, ale to nie oznacza końca wyścigu. To oznacza, że kiedy dobiegną do celownika, będą mieć do pokonania jeszcze pełne okrążenie toru. Jak Państwo będziecie mogli za moment doskonale zaobserwować, te odległości pomiędzy końmi są bardzo niewielkie. Zgrupowana stawka. I tuż przed nami oczywiście zachęcamy do gorącego dopingu. Przebiegają teraz konie. Na nieznacznym prowadzeniu jest Status, tuż obok niego Aster Ice, następnie Metresą Titre, Shy Boy i zamyka stawkę Roc'h Breizh. Tam w zakręcie Status bardzo szeroko pobiegł, no i na tym stracił. Odpada nawet, zdaje się, na trzecie miejsce, bo tam Metresą Titre się przesunęła do przodu. Na froncie jest Aster Ice, ale teraz znów Metresą Titre próbuje naciskać, znów Status próbuje naciskać. I to czoło stawki, te trzy konie naprawdę bardzo, bardzo blisko siebie. W niewielkiej odległości Shy Boy, a tuż za nimi jest Roc'h Breizh. Równe, dość spokojne tempo tego wyścigu i nic dziwnego, bo długi dystans 3200 metrów. Teraz Metresą Titre przesuwa się na front tej gonitwy i próbuje to tempo nieco podkręcić, zmusić pozostałe konie do bardziej wytężonego wysiłku w walce o zwycięstwo w tym wyścigu. Metresą Titre jest na prowadzeniu, na pozycję drugą przesuwa się Shy Boy, na trzecie odpada Aster Ice, następnie Roc'h Breizh i zamyka stawkę Status, który tak jakby tracił siły i coraz większa ta odległość pomiędzy nim a pozostałą częścią stawki. Konie są już w połowie zakrętu, Metresą Titre na prowadzeniu, bardzo blisko jest Shy Boy, bardzo blisko jest Roc'h Breizh, nie ustępuje także Aster Ice. Zbliżają się już do prostej finiszowej. Wyprowadza na nią Metresą Titre, ale bardzo mocno naciska Shy Boy i obejmuje już prowadzenie. No i szykuje nam się walka o zwycięstwo na prostej finiszowej. Mamy nieco ponad 400 metrów do celownika. Tam jeszcze Roc'h Breizh bardzo mocno przyspiesza i obejmuje prowadzenie. Na pozycji drugiej jest Shy Boy. 300 metrów przed celownikiem. Roc'h Breizh na prowadzeniu. Shy Boy próbuje jeszcze gonić. Roc'h Breizh na prowadzeniu, Aleksander Reznikow ogląda się za siebie 100 metrów przed celownikiem. Wie, że już tego wyścigu nie przegra. Roc'h Breizh wygrywa tę gonitwę. Na pozycji drugiej Shy Boy, na trzecim Maîtresse Titre, na miejscu czwartym Aster Ice i w odstępie za stawką jako piąty kończy gonitwę Status. Oznaczony numerem pierwszym Roc'h Breizh w siodle jockey Aleksander Reznikow. Ta para jako pierwsza minęła linię mety. Czekamy na zatwierdzenie wyniku przez komisję techniczną.